Jesteśmy na Urbexie. Tutaj właśnie mamy wejście do bunkra BARS 201. Tu mamy takie wejście przez jakieś zbrojone płyty. Miejmy nadzieję, że to jest główne wejście do całego obiektu. Zaraz będziemy się przeciskać, bo jest ciasno. Tak zdejmujemy trochę wierzchnie warstwy, żeby nie potargać. A zobaczymy, nie? Mamy gumowce, przygotowani jesteśmy także.
Nie rób taką starością.
No, wilgoć.
Ciasno jest jak cholera.
Tak.
No.
To jest max?
No.
Okej. Elegancko świeci.
Kurde, bardzo ciasno. Wiesz?
No.
Ale będziemy brudni, trudno.
Ej, ale to wali benzyną jakby.
No nie wiem. O, shit.
No.
Przejebane to. Dobra, kawałek wszedłem.
Zobacz, jak tam dalej wygląda.
Dodaję się.
Masz doświetlacz? Dobra.
Kurwa, jeszcze gorzej. Na czworaka całkiem.
Ale idzie w ogóle się da się dostać tam?
No da się, ale już będziemy w bunkrze.
Okej.
Ale trzeba się kłaść na ziemi praktycznie.
No dobra. A co, podawać ci plecaki?
Nie wiem, czekaj.
No, słyszę echo, więc jest pomieszczenie, nie?
No jest, już jesteśmy w bunkrze.
Okej.
Dobra. No to podawaj. Ała. Kamieniami dostałem.
Sorry. Bartek, a weźmiesz trochę ten plecak?
No.
Ten plecak weźmiesz trochę?
Kopnij go. Teraz mi go rzuć.
O kurwa, ty, ja jestem upieprzony tak, że masakra już. Mówię, że już jestem tak upieprzony, że szło. O kurde.
No już jesteśmy w bunkrze.
Ja pierdykam. Już takiego wejścia nigdzie nie było.
Ja jestem tak opierdolony, że całą dupę mam ujebane.
Ja też.
Ale to jest takie suche, nie jest mokre.
Masz tego kalosza? No, z kamerą na gimbalu na pewno by było fajnie.
No zajebiście. Teraz kwestia, czy my tym samym wejściem wychodzimy potem?
Tak.
Aha.
Fajnie. O, tam nie było widać, bo wiesz, nie miało dzisiaj to światło.
2013. Patrz, weź twoją latarkę.
No.
Patrz na światło. A, drzwi tu jest.
O kurde.
Gdzie to jest to na filmach chyba.
No to jest to.
Nie? Krencówka?
No. Ty, ale... Ja, po co oni to? Na pewno by tego nie wynieśli.
Nie. No. A żeby wejść. Ale czemu oni to rwali? Chłopie? Czemu oni to musili?
Nie wiem. No ci elegancko.
No to też fajne jest.
Ale patrz, ile tych drzwi jest.
Zrób zdjęcie tego. Zajebiście.
Ale patrz, drzwi, odgradzają drzwi, odgradzają drzwi.
No tak. A jakby się ktoś włamał, to patrz, ile masz drzwi.
Ale o co to chodzi? Ja tyle drzwi nie widziałem w bunkrze.
O. Zwiedźmy na razie tego, a potem będziemy szczegółowo zwiedzać.
No. Otworzyć drzwi, drzwi otwarte.
Elektromagnesy były.
Ale po rosyjsku to pisze. Też. Drzwi?
Patrz, są jakieś powietrzne tunele, widzisz? Tu po lewo. Te kratki, tu.
No. Aha, bo to odgrodzone pomieszczenia są.
No.
Chłopie, ja takim czymś jeszcze nie byłem.
Też nie.
I to potem kolejne pomieszczenie jest odgrodzone.
No patrz, wszystkie szyby ktoś powybijał. Pod tym kątem jest poniszczone.
No. To łazienka. Szok. No już, moment.
Tu. To jest wyjście awaryjne.
A, to jest, to ten włas.
Tak.
No to...
Chodź, odczajmy, czym się otwiera, żeby wiedzieć.
Okej.
Kurwa, to mokre jak jest.
Zobacz, to się otworzy.
O co ty?
A do góry?
Nie.
Dobra. Tu są te napowietrznicze. Ty, to jest główne wejście.
Mhm.
Ty, po jakie maszyny, chodź, chodź.
No nie tak, że sobie powietrze wlatywało samo i wylatywało.
Były generatory.
Nie, powietrze chyba to.
Ty, Adrian się kręci, patrz. Zobacz, się kręci, ja będę się kręcił. Ty, to tym sobie powietrze zrobił.
O, chodzi ładnie.
Leci? Wylatuje powietrze?
Nie, bo nie wiem właśnie w którą to stronę.
No i zobacz.
No idzie jakieś powietrze, widzisz. Tu jest jakiś włas.
Patrz.
O.
Którą to ma dmuchać tym powietrzem? W te rury chyba.
Tam jest wyjście i tu jest wyjście.
Nie, tam wlatuje, a w te rury tu jest.
No to nie wiem, bo to mogą być te zabierające dwutlenek na przykład.
Nie wiem. Dobra, tu byliśmy.
Nadmuchowe i wyciągowe, nie?
Idziemy dalej.
Wszystko na aluminiakach.
Co jest aluminiowe?
Przewody.
Aha.
Halo! Stefan! O kurwa.
Adrian, brawo.
Ludzie, jaka stara elektronika.
No, bardzo stara ruska.
A czemu to po rosyjsku pisze?
No bo to radzieckie być PRL, nie?
Myślisz?
To latach PRL-u był.
Może być. Kurwa, idzie.
Przebieramy buty. Tu.
Ale fajny gnój.
Czekaj, przebieramy buty.
Słyszysz?
Lampa moja.
Trzeba zobaczyć, jak to głęboko jest.
Nie lepiej gumiaki założyć? Patrz, oni tu pozostawiali. Patrz, ktoś kupił to wojskowe za ty. Patrz.
Aha, no. Ale gnój nieziemski.
Dobra. Mi się wydaje, że to gumiak będzie, to będzie mało, wiesz?
Co? Elegancko. O. Badaj, badaj grunt, żeby nie w jakiś włas nie wpaść. Damy radę przejść?
Tak to wygląda.
To jest woda sprzed wieków.
Już gorzej śmierdzi.
O kurwa, patrz tu, Bartek. Ja nie wiem, czy tam jeszcze coś jest pod tym.
Wsadź nogę.
O, no to musimy...
Tam jakbyś wpadł.
Patrz, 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 to jest trasa zrobiona.
No.
A musimy uważać. Nie wiem, czy na to mogę stanąć.
Tu na pewno nie możesz. Ale tutaj, tu jest git. Tu jest git.
Jak coś, to jesteśmy w drugim poziomie, czyli piętro -2 albo -1. Ale jest tak fajnie, bo jest taki dźwięk wody.
I echo.
<laughs> Dzięki. Że pierwszy wpadł?
No powiem ci, że w woderach bym się czuł bezpiecznie.
Nic nie ma. No, wodery by były tu zarąbiste. To się wystarczy noga, że poślizgnie.
W ogóle ta lampa jest odporna na zachlapanie. W sensie jak ją wrzucę, to będzie działać.
Tak? Czekaj, ja poświecę sobie tam. Kurwa, nie wiem, czy ten... Ja pierdzielę, patrz, to są sprężyny.
Kurwa, drzwi zamokły jakieś starocie.
Żeś tylko kalosz nie ślizgnął.
Czekaj na mnie.
Czekaj, tu przejdę.
Ja nie wiem, gdzie tu iść, wiesz?
Powiem tak, obiekt, jak sam obiekt, nie jest mega wyposażony, ale klimat.
Ale miejsce. Tak.
Klimat robi swoje. To na pewno.
Gdzie ta belka jest jebana?
Powiem ci, że ja jej nie widzę. W ogóle.
To nie jest to?
Tu jest coś, widzisz?
Ty, ale tu chłop jest głęboko fest.
No w pizdu. Do kolan jak nic.
Gdzie tu iść teraz?
No tu. Wstań na to.
Co to jest?
No nie wiem. Poważnie nie wiem.
No nie wiem, ale wstań. Jak ja teraz.
No ja stawałem. No to dobra, to już jest gitara, bo to już jest ten. Kafelki. Tu są kafelki już jak coś.
Nie ma kafelki.
A co?
Są drzwi położone.
Nie, tu kafelki są już, patrz.
Aha.
Widzisz?
A czemu to jest zalane?
Nie wiem. Znaczy, no wiesz, no, nie jest już szczelny obiekt. Woda, wiesz, jakieś deszcze czy coś.
No.
To mnie ciekawi. To o.
Jakieś przekaźniki. Patrz, ile żyło przewodu.
No. Jakieś sygnałowe takie.
No masz, dwa razy przewód. Azur 60.
Odbiór P327 3 nadawania.
No. I te.
No bo to był, ogólnie to był obiekt komunikacji jakiejś stratosferycznej, chłopie, czy jakoś tak.
To nie są kafle, tylko to są takie płytki jak z takiego tekstolitu jakiegoś, o, widzisz?
No, to jest wykładzina.
Wykładzina taka, no. No tu też. To były rozdzielnie, powiem ci.
No.
Wydaje mi się. Ale masakra tutaj. Powiem ci, nic nie wiem, czym jest co. W ogóle do czego by to służyło.
Nie te lata, to Jurka by się trzeba pytać.
No, nawet nie wiem, czy...
Ale ja
No.
proponuję, jak dojdziemy do drabiny, to to już jest chyba ostatni ten, to drabina powinna być na końcu.
No.
Awaryjne wyjście.
Poszedłbym jak śliwka w kompot.
Czekaj, tą drabinę przyciągnijmy bliżej.
Czekaj, to ja ją rzucę.
Czekaj, ja już przejdę. Może ona nam jest potrzebna.
No to są jakieś pompy.
Ty, ale do tych kafli powinniśmy do ziemi, czekaj.
No. Dobra. O kurwa, nie tu. Uważaj, tu jest jakaś dziura.
Co? O, ja pierdolę. Ja patrzyłem na kafle.
No tak trzeba badać nogą. Uwaga, wysokie ciśnienie, wstęp wzbroniony.
Patrz, jaki tam mechanizm w ogóle, patrz.
Czekaj. O ja pierdzielę. Ty, ale myślisz, że to było pod kątem...
A najpierw do nadawania coś może. Albo przełącz po prostu. Z podtrzymaniem lewo, prawo.
A. No. Nie wiem, co to znaczy. Nick. Stom. Jedna sekunda.
Tutaj tu jest sprężarkownia, wiesz? Tam.
Szok.
To jest chyba sprężarka.
No. O kurwa. Może być.
Nie, to tylko te baniaki są.
Magazyn powietrzny jakiś? O to chłopie, jakby to pierdykło.
Nie wiem, tylko... Tylko są, one może są nabite jeszcze, wiesz. Chociaż nie, szybko złączki są porozłączone.
200 megapaskali. To strasznie dużo.
No. Patrz jak spawane brzydko.
Kilopascal to jest 1000.
Tam. Dobra. Dawaj, idziemy dalej.
Chłopie, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 16, 24 zbiorniki po 200 megapaskali.
No.
Mi się wydaje, że to są magazyny tlenu jakieś.
Może tlen, taki awaryjny tlenek.
No jakby mieli się odciąć, nie?
Awaryjny tlen.
Buty zaleją.
Nic ciekawego tu nie ma.
Tak?
No tam dalej. Nie idziemy.
Jakieś dziwne pomieszczenie.
Koniec.
Dobra. To na chwilę odpoczynek zrobię. Uuu.
Ty, co tam będzie?
Nie wiem. Ale tu musi być przejście. Ktoś tu sunął nogą. A tu prycze są.
No.
W końcu musimy dojść do mieszkalnych jakichś pomieszczeń.
To chyba nie było mieszkania. To chyba ludzie nie mieszkali.
Nie no, bunkr musiał ktoś się przespać.
I ty tutaj masz, nie widzisz?
No widziałem, widziałem, ale tylko tyle?
No chyba tak.
To jakieś wymienniki mogły być, albo...
Dziwne. No fajnie.
To albo mogły być wymienniki jakieś, albo właśnie filtracja.
Tak wygląda, albo na tlen.
Silnik.
No i oni to ucięli, kurwa.
No. No to tam też jest jakieś wejście.
No ale tam pewno jest.
Pewnie jest.
Zobacz, bo to wychodzi teraz. Tu, teraz.
Mhm.
Sznury do uszczelnienia pomp.
Chyba tak.
Na pewno. Włącz może prąd.
Gdzie? Nyck, nyck.
Palenie surowo zabronione.
Ta. Uwaga. Tutaj.
No.
A tu patrz, jest ten. Znów ten kalosz, co ja chciałem kupić. A to cienkie. Bo się zaplątałeś. Zbiornik. O, wow. Nie wiem, na czym to jest. Tu jest belka. Też znowu jakaś chodzijąca.
No.
No tylko belkę widać, żeby się oświecić, no nie? A ta wola to pewnie taki syf nieziemski.
<laughs> No. Nie chciałbym, żeby mi się to wlało do gumiaka.
Powiem ci, że tu się ciągnie stąd. Teraz jak ja mam tam przejść?
Nie wiem.
O, nie wiem, czy to...
To popatrz, tamto jeszcze idzie. Dobra, chodź. O kurwa, co to jest?
Tu jest olej, zbiornik oleju, tu jest olej. To tutaj nie idźmy, Adrian, bo tutaj może być mało tlenu w połączeniu z tym olejem, wiesz?
No. Ale tam jest duży włas, strasznie.
Czekaj, daj zerknąć na górę.
Ale fuj. Już mam kapcie, ale ogolonego kapcia z tego oleju.
Adrian, ja bym tam nie radził iść, bo tam może nie być powietrza.
Nie, nie, nie ma sensu. Tu jest zbiornik oleju.
A idź, wejdź.
500 litrów.
No i już ten olej wypływa.
Paliwowy. Dlatego czułem paliwo.
To chodź, idziemy, bo to się może zapalić, wiesz?
1000, 2000 litrów i olej 500 litrów.
Mi się wydaje, że ten olej tam jeszcze jest. Bo kto o normalnych zmysłach by tu odkręcał śruby?
Myślisz? Patrz.
Mi się wydaje, że to nikt o zdrowych zmysłach by tego nie spuszczał.
O, o. Nie wiem, nie czuję. Kurwa, tu się klei buta. To jest zbiornik destylowanej wody. No to przecież. Tu nic nie ma też.
No to chodź.
Jest zbiornik destylowanej wody, jest włas. Olej. To jest belka, Bartek. To jest belka.
Dobra.
Tu, ej.
No widzę.
Idziemy?
Nie wiem.
Jest belka.
Poczekaj na mnie teraz.
Czekaj, czekaj.
Ja muszę wrócić tam.
No. Już bateria mi pada w GoPro. Jeszcze z metalowa.
No. Śliska ta belka jakaś jest.
O kurwa, żeby sobie nie pociąć.
Idziemy do wyjścia awaryjnego. Chyba że Adrian, żeby nie wracać przez to gówno, możemy sobie pójść drabiną, a wrócić schodami. Wiesz?
Nie wiem, zobaczymy.
Wiesz, o co chodzi? Wyjdziemy drabiną, a wrócimy sobie schodami.
Trochę sucho jest, chodź.
Gdzie ta belka?
Co? Ona idzie tu, widzisz?
No tak średnio.
Musisz bardzo tak, o właśnie, właśnie w ten sposób. Tu masz kamień.
Dobra.
Jakiś piasek.
Oj, tutaj zapach jest taki dziwny.
Nie wiem, co to jest, a nie. Ten olej z buta może ściągnę.
Co?
Otworzyć te drzwi?
Tak. Ja bym proponował tędy wrócić. Bo mamy tylko kawałeczek drabiny. Masz 5 stopniów, masz 10 i jesteś na górze.
No chodź.
Nie szabelkami wracaj.
No i dobra. Chodź. Można stanąć normalnie?
Tak, dobra, to ja idę.
No idź.
Kapie coś na łeb.
No kapie, kapie jakiś syf. O kurde. Drugą drogę, prawdopodobnie wyjścia. Może coś a la tunel kablowy. Nie wiemy. Będziemy sprawdzać właśnie, bo nie chcemy wychodzić tą drogą, co wchodziliśmy, bo nie jest łatwa. Liczymy na to, że tutaj będzie się dało przez tą dziurę przejść. No tam widać tunel dalej. Bartek się będzie przeciskać.
Zobaczę swoje.
No. No, elegancko. No dobra. O Boże, jak żyć? O!
Ja musisz na szparaka po tym.
Jak jakieś ćwiczenia wojskowe. O! O!
Wyjebał
Ale jestem!
No. Nie, moje nowe huntery!
Jest jakieś... Ty, a może to jest połączenie z tamtym bunkrem?
A chuj wie.
A, zrobiłem nogę.
Coś tu jest. Gorzej jak to będzie bunkier.
Chodźmy, póki GoPro nagrywa.
Okej. Osobiłem tam nogę.
Co?
Tu sobie obiłem nogę fest. Czuć świeże powietrze.
Ale tu możliwe, że przez to. Gorzej jak to nie będzie wyjście i nie tam wracać.
Daj spokój. Nawet nie mów. Woli podsumowania okazało się, że to jednak nie jest wyjście. Znaczy było wyjście, ale zasypali. I musimy tą drogą, co ciężko było wejść, mamy wyjść. A jeszcze w tą stronę jest gorzej, bo tam nie ma takiej pochylni jak tu. Więc no, mamy trochę problem. Metoda na fokę.
Chyba o to chodziło.
Aha, na brzuchu i potem obrócicie.
No. Tylko nie wiem, jak ja teraz wyjdę.
Ja pierdzielę.
Chuj, zrobię tak.
Dupą usiądziesz?
No.
A usiądziesz?
Mhm.
Ja pierdzielę.
Weź to. Weź mi świeć.
No.
Chuj.
Komedia normalnie, nie?
Ej, w tą stronę nawet było kurwa chyba lepiej.
Co ty gadasz? Ja pierdzielę.
Nie trzeba.
Dobra, tu się materiał prawdopodobnie skończy.
Nie trzeba napisać.
Ja sobie baterię starczy. A tu jest wężej.
Jak ci zostaną same nogi, to się obróć. Nie, łap się u góry.
Nagraj mnie z tamtej.
Łap się u góry.
To jest komedia.
Łap się u góry i się obróć.
Teraz?
Tak, złap się tu, obróć się.
O, się na szpilki.
Drugą ręką też się złap. Wystaw tak dupę, żeby ci tutaj nie dotykała szpilek i się opuść.
Coś tu mnie łapie.
No.
O się kurwa nabijam na te szpilki.
Dobra, dawaj.
<laughs> Dobra, dobra, nie, okej.
A. Tu nie sięgniesz, dawaj.
Dobra, jest, okej, jestem. Chłopie, mi te szpile tak w dupę wchodziły. Dobra, jesteśmy.
Ja pierdolę. Ale ty.
Kurwa, te pręty jebane.
Dobra, daj plecaki.
O, czekaj, czekaj.
Zimno to kurwa jak chuj.
O, ja pierdyle.
Tu jest przejebane tutaj. Adrian.
Czemu?
<laughs> Zobaczysz. Przejebane.
Dam mój, bo już jest pod ręką.
Uważaj na te pręty zbrojeniowe.
Wiem właśnie, kurwa.
Bardziej mi górą podam. Tu. Jeszcze wyżej.
No wiem, ale... Okej, dobra jest.
Coś trzyma mnie.
Co ci trzyma?
No nic.
Czekaj! Czekaj, czekaj, czekaj. Cofnij, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Moment. No, ciągnij. Ta, poczekaj, może ja wejdę.
Ale zimno.
No Boże święty.
Zimno na cholerę.
O kurwa. Masz, nagraj to. Nagraj to dziewicze wyjście z łona. O.
<laughs> Jakbyś kurwa z dupy mamuta wychodzi.
Trochę tak się czuję.
Jak Ace Ventura. Plecak. Musisz plecak podać.
Zimno.
Zimna cholera.